Dzień dobry, Anna Radziszewska, medycyna kwantowa. Dzisiaj chciałabym zaprezentować, jak SCIO, urządzenie, które wykorzystuje technologię biofeedbacku i biorezonansu, może być użyte, wykorzystywane do badania zwierząt. Jak włączam urządzenie SCIO, zawsze mnie tak pięknie wita i zaprasza do badania. Dzisiaj badana będzie kotka Wendy. Mamy tutaj piękne zdjęcie Wendy ze SCIO. Zwierzęta bardzo lubią czuć przepływ impulsów elektrycznych, tych fal elektromagnetycznych, które płynie o SCIO. Czyli urządzenie, które potrzebuję do badania, to jest komputer z odpowiednim oprogramowaniem. Urządzenie to ładna niebieska skrzynka. Ja przy badaniu i terapii zwierząt nie nakładam elektrod, żeby ich nie stresować. I już przechodzimy do głównego filmu. Tutaj widzimy, że aby przeprowadzić badanie i terapię zwierząt, potrzebuję zdjęcie. Zdjęcie Wendy jest załadowane. Potrzebuję jej datę i miejsce urodzenia. Jeżeli nie znamy dokładnie, to chociaż przybliżoną. I wówczas, tak jak przy telefonach komórkowych, nadawcą jest urządzenie SCIO, a odbiorcą jest kot, kotka Wendy dokładnie. I chcę pokazać, jakie oprogramowanie jest specjalnie dla zwierząt. Mamy tutaj moduł wołowy, czyli mogę badać i przeprowadzać terapię dla krów, dla psów, dla kotów, dla koni, innych zwierząt, ptaków. Całe farmy mogą być badane, szczególnie w Stanach jest to wykorzystywane, gospodarstwa rolne, które mają hodowlę zwierząt, pszczoły. Ale ja dzisiaj skupię się na kotce. Są specjalne włożone zdjęcia. Zobaczcie, tutaj mam od razu SCIO będzie, dobrze, włączam do leczenia. SCIO będzie pokazywał, czy w danym układzie, tutaj mamy w tej chwili jelito, jaki procent jest naprawione. Spójrzcie, mamy naprawione 100%, ale mamy zapalenie 99%, nie ma infekcji, mamy degenerację i toksyczność. Odhaczam też, żeby bezpośrednio SCIO leczył te komórki. Wpisuję ostry stan. Kotka przyszła z układem moczowym i jelitami.
Piszę jeszcze nerki, pęcherz, żeby od razu impulsy, dodatkowe impulsy szły do tych narządów. Ponieważ tu są bardzo wysokie te obszary, ponawiam leczenie. Jelita są zatoksycznione. Wysyłam impulsy tak długo, aż zostanie naprawione 100%. I tutaj degeneracja co najmniej, ponieważ jest to tylko film pokazowy, robiłabym jeszcze raz, bo degeneracja jest dalej 61%, więc kotka wymaga dalszego leczenia. Mogę przejść do jej serca. Czyli w takiej krótkiej terapii mogę tak naprawdę zrobić przegląd całego ciała. Po przeprowadzeniu kalibracji i testu pokazały mi się obszary, na które mam zwrócić uwagę. Natomiast w tym programie mogę też dodatkowo sprawdzić, czyli zrobić taki przegląd całego ciała kotki, kota czy psa. W tym momencie mamy kotkę. Tu widzimy, że w nerkach jest infekcja 100%, więc zrobię to jeszcze raz. Miałam wyłączyć dźwięk, przepraszam, zrobię to teraz, bo na poprzednim nagraniu. Ok, widzimy, nerka jest naprawiona, nie mamy już zapalenia, jest mała infekcja, tylko 4%, degeneracja, toksyczność zostały wyleczone. Sprawdzamy jeszcze morfologię kota. Tu jest wszystko ok. Zrobię tylko przegląd, nie będę leczyła. Możemy jeszcze sprawdzić nos. Wiadomo, że kot wszędzie wszystko wącha. Trzustkę, brzuch, tarczycę, układ moczowy, rasę odpowiednie dla rasy, wszystkie narządy wewnętrzne, oczy, wątrobę, czaszkę, brzuszek. Zobaczyć, gdzie jest największy stres, zęby, układ trawienny, punkty akupunkturowe w kocie będą szczegółowo leczone, kręgosłup i jeszcze raz układ moczowy, bo na tym chciałam się skupić. Dobrze, to jest jeden moduł przeznaczony specjalnie dla zwierząt, żeby wyprowadzić tutaj pięknie zwierzątko, to jest tak naprawdę pół godziny lub więcej pracy w zależności od stanu choroby.
I jeszcze chcę Wam pokazać jedno miejsce, gdzie mogę leczyć. Oj, coś tu mi się zawiesiło. Dobra, to zwijam. Dobrze. I mamy jeszcze w rdzeniu, czyli w kręgosłupie, specjalny moduł dla zwierząt. I tu mogę zobaczyć, które elementy są najbardziej stresujące. Czyli widzimy, że kotka jest zakażona amebą, bo masz 146, bakteria, grzyb. Dodatkowo mamy alergię aż 156 i tutaj też bez kręgosłup, jeszcze ma coś w kręgosłupie, mięśnie. Więc tutaj też po kolei mogę to leczyć, ponieważ są ameby, robaki, mogę dodatkowo potem już wyjść z tego panelu i skupić się tylko na detoksie, a potem na krwi, czyli wyrównywać te parametry krwi, żeby ją wspomóc. Mam nadzieję, i jeszcze mi pokazuje, kot ma zapalenie jelit, widzimy tutaj, i zakażenie skóry, czyli musimy jeszcze dodatkowo skupić się na jelitach i na skórze. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten film. Jeżeli chcesz zarezerwować sesję dla swojego kota, psa lub inne zwierzątko domowe, zapraszam na stronę www.medycynakwantowa.com. Tam w zakładce oferta można rezerwować sesję. Badanie i terapię mogą się odbywać w gabinecie we Wrocławiu bądź w Twoim domu. Bardzo dziękuję za wspólny czas i zapraszam do subskrypcji kanału.